Oni nie tolerują tego, że ktoś jest heteroseksualny.
A ty tolerujesz heteroseksualnych?
Tak, ja sam jestem heteroseksualny. Dla mnie to jest temat, który w dzisiejszych czasach w ogóle nie powinien być poruszany. W ogóle, bo mamy ważniejsze rzeczy.
Dlaczego? Niech każdy kocha tak, jak lubi, nie?
Nie.
Dlaczego?
Dokładnie nie.
Dlaczego?
Dlatego, że kochać nas już chyba Biblia nauczyła, czy nie?
No ale skoro kochasz faceta, no i go kochasz i jest to dla ciebie naprawdę spełnienie, no to dlaczego tego nie akceptować?
To jest... Bo to jest chore. Nie można facet kochać faceta.
Ale co jest chore?
To jest...
Dlaczego nie?
No bo nie i tyle, no.
No to ma być całe życie nieszczęśliwy w związku z jakąś kobietą i udawać w domu przygłupa i...
Najlepiej niech se dwójkę dzieci jeszcze adoptują i niech mówią do nich obydwoje tato. No to jest na pewno bardzo zdrowe, no.
Jeżeli dwoje dorosłych, bogatych, świadomych, kochających się mężczyzn chce pomóc w życiu jakiemuś dziecku, to temu dziecku będzie 100 razy lepiej u nich.
Mhm. To ciekawe jeszcze, co to dziecko ma do powiedzenia na ten temat.
Ale co ono może mieć do powiedzenia, jak ono jest maleńkie?
No właśnie, i wyrośnie i się okaże, że ma dwóch ojców, no.
No i co z tego? Ale nie będzie go i nikt go bił, nie będzie się nikt nad nim znęcał, będzie zawsze miało posiłek, ubranie i będzie miało wykształcenie.
Oni ingerują w moje życie.
Dlaczego?
No, jak to dlaczego? No bo oni chodzą na... całują się publicznie, adoptują dzieci.
No dobrze, a jak matka karmi cycem dziecko na ulicy, to co, też ci przeszkadza?
I potem moje dziecko będzie miało kolegę, moje dziecko... Nie.
A no widzisz.
Nie. Dlaczego miałoby mi to przeszkadzać?
No bo jesteś nieobiektywny. No bo skoro ona jest sobą i robi to, na co ma ochotę, dlaczego im nie pozwalasz?
Dlaczego jestem nieobiektywny? Ale on, co to znaczy, że ona jest sobą i robi to, na co ma ochotę?
No wyciąga cyca i karmi dziecko, no bo jest głodne. I nie przeszkadza ci, że ma gołego cyca na dworzu?
To robi to, na co ma... To robi to, na co ma ochotę, czy to, co powinna jako matka, że nakarmić swoje dziecko?
Ale na ulicy się nie powinno karmić. Mówię o odruch.
Ale dziecko jest głodne na ulicy, no.
No dobra, a ten chce buziaka na ulicy, no. No i co? Czym to się od tego różni, powiedz?
To, że dziecko to nie jest dorosły człowiek świadomy i tym się to różni.